Kochani, skorpiony za nami. Kolejny znak. Waga. Kolejnym znakiem jest waga. I zaczynamy. Sierpień. Waga, sierpień. Waga. Waga, sierpień, kochani. Zerknijmy na pracę i finanse. Paź monet. Rodzina, dom, przyjaciele. Diabeł. A był pod spodem. Single. Waga, singiel. Piątka kielichów. Yy, relacje stałe, partnerskie. Umiarkowanie. No coś będziecie tu czarować, kochani. Yy, na co wagi powinny uważać? Na sąd ostateczny, co przychodzi nieoczekiwanego do wagi w sierpniu. Dziewiątka mieczy i wyniki, podsumowanie miesiąca. Hmm, wisielec. No. No to wagi będą, będą się przypatrywać wszystkiemu. No, może dojść do jakichś konfliktów, sporów w relacjach partnerskich, kochani. Może tutaj się coś podziać. Jeśli chodzi o wynik ten, o pracę i finanse, słuchajcie, wy chcecie, wy czegoś się uczycie. Być może będziecie inwestować w jakieś kursy, być może będziecie chcieli zainwestować zupełnie coś nowego, kochani, w nową pracę. Ja myślę, że jeżeli zbyt dużo przykładacie, że tak powiem, serducha do swojej pracy, ja myślę, że tutaj wagi w pewnym momencie stwierdzą, a pitole to po prostu trzaskają drzwiami, dają sobie spokój. Jakbyście chcieli na mm, coś zapoczątkować, takie w ogóle będą wasze kroki. Z jednej strony dajecie te uczucia, wkładacie serducho w to, co robicie, a z drugiej strony za chwileczkę przestajecie, przestajecie się tym wszystkim przejmować, czy coś zrobiliście, czy nie. Ja myślę, że tak jakby to była taka lekcja, nauka dla wagi w pewnym momencie. <clears throat> Przestajecie się przejmować wszystkim dookoła. Być może zbyt emocjonalnie podchodziliście wcześniej do tematu. Kochani, ja myślę, że waga tutaj przyjmie tak jakby Poczuję taki, taką siłę, żeby coś szybko zrobić, żeby szybko zadziałać, żeby coś na spontanie ruszyć, dążyć do jakiegoś celu. Ja myślę, że wagi chcą złapać jak najbardziej jakąś taką równowagę finansową i będą dążyć do tego. Będziecie tutaj zbierać pieniądze, żeby, żeby w jakiś sposób ustabilizować swoją sytuację. Myślę, że dosyć szybko, na spontanie będziecie chciały tutaj działać. Czyli to wkładanie tego serducha w to, co robicie, to tak jakby przestaniecie brać to jako priorytet. Dla Was priorytetem będzie to, żeby jednak mieć jak najwięcej floty. Słuchajcie, jeśli chodzi o rodzinę, dom przyjaciół, a cóż to tak spierdzielnie. Być może relacja z waszą mamą. Ja mam wrażenie, że tutaj bardzo mocno tutaj coś tąpnie, że będziecie, no tutaj padną nieprzyjemne słowa. Nieprzyjemne słowa, być może dojdzie tutaj do jakiejś kłótni. Myślę, że wagi będą bardzo mocno poirytowane, wkurzone wręcz. I myślę, że w pewnym momencie, no, będzie chęć takiego uwolnienia się, uwolnienia się od tej przykrej sytuacji. Może być sytuacja, że gdzieś tam tąpnie wasza stabilność, że gdzieś tutaj będzie taka luka, że gdzieś coś się bardzo mocno waszymi fundamentami zatrzęsie. Dosyć nagle, dosyć szybko. Ja myślę, że tutaj może, może być pokusa, żeby jak najszybciej zadziałać, żeby coś zrobić, żeby odbudować tę stabilność w waszym życiu. Myślę, że wagi bardzo mocno, bardzo mocno będą tutaj kombinować. Będziecie próbowali coś, próbowały coś stworzyć. No, z, czyli ja myślę, że z, znowu będziecie chcieli stworzyć te ciepło rodzinne. Może, tak jak mówię, dojść do kłótni gdzieś z matką, czyli będziecie manifestować, będziecie chcieli znowu wykreować to szczęście, to żeby matka znowu się uśmiechnęła, albo żeby tutaj to ciepło domowego ogniska było nadal odczuwalne. Ja myślę, że wagi będą bardzo mocno kombinować, żeby ta równowaga emocjonalna, uczuciowa była, żeby tutaj nadal było z czego się cieszyć i radować. Ok, jeśli chodzi o single, single są niezadowolone. Dlaczego?
Coś w ich życiu się popsuło. Single skupiają się w sierpniu na tym, co się zepsuło, co jest nie tak, a nie skupiają się na tym, co mają. To jest ciekawe. Nie skupiacie się na tym, co możecie osiągnąć i że możecie tak naprawdę. Nie skupiacie się na tych, widzicie, widzicie, na tych dwóch kielichach, które moglibyście stworzyć. Natomiast skupiacie się na tych trzech, które się gdzieś rozwaliły. I teraz tak, myślę, że wagi, tu gdzieś mogło dojść do jakiejś kłótni. Być może wagi nie chcą podejmować decyzji na temat wejścia we współpracę z kimś, na temat komunikacji, zmiany czegoś, jakiejś energii w waszym życiu. Być może przemieszczenia się, podróżowania, czy, tak jak mówię, komunikacji z kimkolwiek. I ja mam wrażenie, że wy tutaj jesteście tacy skonfliktowani w tym sierpniu, że nie podejmujecie decyzji, przez to czujecie się rozżaleni, bo nie dostrzegacie możliwości, bo nie pokręcicie głową dookoła i nie, nie zauważycie, że jednak możecie coś zdziałać, że jednak możecie do kogoś się uśmiechnąć. Co ponadto, jeśli chodzi o wagi w sierpniu, myślę, że mocne kombinowanie nad tym, żeby, <clears throat> żeby jednak cieszyć się ze swoją bratnią duszą, żeby jednak dać komuś te uczucia, być może żeby wejść w relację romantyczną, ale tak jakbyście w ogóle z jednej strony chcecie dążyć do tych zmian, chcecie żyć pełnią szczęścia, oddychać pełną piersią, i, i, ale jakbyście w ogóle wspominali trudne chwile, trudną przeszłość, jakieś może oszustwa, które działy się wcześniej w relacji romantycznej, w której byliście. Ja mam wrażenie, że tak jakbyście chcieli zakończyć ten etap, a z drugiej strony jest takie poczucie, że nic już mi się nie należy, ja już więcej nie będę miał, miała y, miłości w życiu i wszystko się zepsuło, jest do kitu, do bani i tyle. Tak sierpień u singli. Jeśli chodzi o relacje romantyczne, nieromantyczne, co jak godom, godom, tak? Jak górol. Co ja gadam, kochani? I teraz tak, relacje stałe, związki partnerskie. Hmm. Ha, ha, ha. Ja myślę, że powoli zaczniecie coś naprawiać. Małymi kroczkami zaczniecie naprawiać. Jeżeli mm, nie podobało Wam się coś, byliście zbyt ostrożni, jeśli chodzi o budowanie swojej przyszłości, ja myślę, że powoli, małymi krokami będziecie już tutaj sobie e, zbierać e, Będziecie działać, będziecie ruszać naprzód. Myślę, że to jest taki czas uzdrawiania u Was. Myślę, że możecie być troszeczkę powściągliwi, bo z jednej strony chcielibyście coś budować, z drugiej strony jest tutaj taka doza ostrożności, więc mówię, wszystko dzieje się w zwolnionym tempie. Powściągliwość trochę tak, ale też czas takiego naprawiania wszystkiego. Myślę, że mm, <clears throat> no, są relacje, które mm, są, w których jesteście poblokowani. Wasz partner, partnerka nie wykazuje się, nie pokazuje swojego ognia, nie wykazuje swojego zainteresowania aspektami fizycznymi, kochani. To jakby wasza osoba izolowała się. Bardziej się skupia na finansach, na tym, że no jestem przecież, no to jest najważniejsze, natomiast nie skupia się na kwestiach łóżkowych. I tutaj jest, czujecie pewnego rodzaju jakieś blokady. No dobra, jeśli chodzi o to, co przychodzi nieoczekiwanego do wagi, waga jest tutaj umartwiona, ma niespokojne noce, obawia się czegoś. No słuchajcie, jeżeli myślicie o jakiejś podróży, jakaś, jakiejś podróży w, do innego kraju, ja myślę, że tutaj bardzo mocno będziecie się martwić, czy wszystko przebiegnie pomyślnie, czy dobrze żeście sobie wszystko zaplanowali, czy wszystko dobrze żeście dopracowali. Czyli waga może mieć takie nieprzespane troszeczkę no, noce, jakieś lęki, obawy, zmartwienia. Co ponadto? <clears throat> Myślę, że co jeszcze nieoczekiwanego przychodzi? No właśnie taki, takie balansowanie. Chcecie skorzystać z szansy, chcecie ruszyć naprzód, ale pojawiają się w waszym życiu wątpliwości, czy aby na pewno będziecie zadowoleni, szczęśliwi, czy może powinniście jeszcze sobie przeanalizować wszystko, przemyśleć całą strategię i jak to ma wszystko wyglądać. Jeśli chodzi o po... No, jak to się nazywa? Na co wagi powinny uważać? Kochani, nie oceniajcie wszystkiego tak z góry, tak? Ja mam wrażenie, że tutaj chodzi o podejmowanie decyzji. Wy cały czas analizujecie, wy cały czas oceniacie, wy siedzicie w jakiejś stagnacji, wy wyczekujecie najlepszego momentu na nie, na to, że może to szczęście do was przyjdzie, że może będziecie się cieszyć, że w końcu przyjdzie dzień takiej radości w waszym życiu. Ale tak jakbyście za bardzo, zbyt do tego podchodzili jak robot, tak bez entuzjazmu, wszystko na chłodno, na zimno, cały czas takie ocenianie. Nie oceniajcie, kochani. Jeżeli podejmujecie decyzję, okej, Weźcie sobie, ułóżcie jakąś strategię, ale nie siedźcie zbyt długo w jakiejś takim, w jakiejś takiej stagnacji. Pomysły macie kreatywne. Wystarczy, mm, słuchajcie, bronić swoich racji, bronić swoich poglądów, szczerze rozmawiać też z niektórymi osobami, tak? Natomiast nie traćcie wiary w to, że ta radość będzie. Nie ma co. Starajcie się zachować spokój i umiarkowanie w, w swoich działaniach. Nie będzie wtedy takiego momentu wątpliwości, jakiegoś y, strachu, obaw. Wyniki podsumowania miesiąca uwagi, kochani. No, wagi się przyglądają, no, przyglądają się, zatrzymują się w miejscu, tak? Nie wiem, czy próbujecie się pożegnać z jakąś nową miłością, czy z tym, żeby ko- komuś tę miłość zaoferować, albo żeby po prostu zadbać o to, żeby ta równowaga była w dawaniu i braniu. Myślę, że wagi cały czas będą się tutaj, y, będą zastanawiać, medytować. To będzie w ogóle sierpień, to będzie czas na refleksję, na medytację, na, na to, żeby kurczę, uzdrawiać się, regenerować, odpoczywać, zastanawiać się. Czyli to jest taka, nie chcę mówić melancholia, bo nie, natomiast wy będziecie w swojej strefie komfortu, w ciszy, cały czas będziecie rozmawiać. Wy nie będziecie działać, będziecie w biernej energii. Stąd te zatrzymanie. Myślę, że będziecie próbować na wszystko patrzeć innymi oczami. Mam wrażenie, że wagi będą chciały odciąć się od takiego, takich strat, od takiego poczucia, takiej biedy. Będzie tutaj izolacja, szukanie drogi do, do rozwiązań. No, czyli tak, stawia, stawiacie na swoją stabilność, natomiast za bardzo nic z tym nie robicie. Jeśli chodzi o znaki zodiaku, mamy pannę, kochani. Hmm, mamy rybki, mm, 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 bliźnięta, koziorożec, ryby, byk, strzelec, strzelec, rak, wodnik. I myśli pozytywne dla wagi. Jak jedna myśl pozytywna dla wagi na miesiąc sierpień. Skarbie, bądź świadomy swoich finansów.
Czy żyjesz ponad stan? Unikasz sprawdzania salda swojego konta bankowego? Robisz zakupy, by uśmierzyć negatywne uczucia lub ból? Być może nadszedł czas, aby uporządkować swoje relacje z pieniędzmi. Odrzuć lęk i wstyd przed swoimi finansami i już dziś weź odpowiedzialność za swoją przyszłość. Wszelkie niemądre decyzje, które podjąłeś w, przyszło- w przeszłości, są już za tobą. W razie potrzeby szukaj wskazówek i miej pełny obraz swojego finansowego dobrobytu. Pamiętaj, że zaoszczędzone pieniądze to zarobione pieniądze. I może tutaj właśnie o to się rozchodzić, tak? Tutaj umartwiacie się być może jakimś wyjazdem, być może jakąś przeprowadzką, kochani. No. Także to tak, kochani, dziękuję Wam za uwagę. Oczywiście zachęcam do lajków, do subów. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!